Cześć, witajcie na naszym kanale Gołębie Rafała, Pauliny i Hani. Zobaczcie, chciałem Wam dzisiaj przedstawić filmik o gołąbku pocztowym, którego odkupiłem na rynku w Szczecinie. Gołąbek ma tipesa, obrączkę. Pan, który sprzedawał gołąbka, mówi, że gołąbek był w środce zlotu, złapany i wniesiony na rynek w Szczecinie. No ale zobaczcie, jajko zniosła. I teraz pytanie, czy hodowca ten gołębi, co sprzedawał gołąbka, trzymał go jakiś czas i on się sparzył z jakimś innym gołąbkiem i teraz zniosła jajko, czy ktoś po prostu włożył go na lot z jajkiem. Zobaczymy. Zaraz zadzwonimy do właściciela i może się dowiemy, z jakiego oddziału to jest gołąbek i czy był włożony z jajkiem i kiedy zginął. Także zapraszam na filmik i na rozmowę. Z powrotem. Zobaczcie, tutaj gołąbek siwy, odkupiony od hodowcy na rynku w Szczecinie. Samiczka na 100%. Oddział 058 058, numer gołąbka 625, roczniak, roczna samiczka. Zaraz dzwonimy do właściciela, zobaczymy, wyjaśni się sytuacja, o co tu chodzi. Sam jestem ciekaw. Ostatnie dzwonimy.
O.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tej strony Rafał Sawicki, ja dzwonię ze Szczecina.
Tak.
Mam pana gołąbka prawdopodobnie.
No.
058 oddział.
Tak.
Roczna samiczka.
Tak.
Numer gołąbka 625.
A, to mój, ja. My dzisiaj maraton mamy, jeszcze gołębi nie ma.
To jeszcze gołębi nie ma. A powie mi pan, ona na którym locie zginęła?
Nie. No teraz, dzisiaj. Dzisiaj już wlazła do pana.
Nie, to niemożliwe, bo ja ją wczoraj kupiłem. Odkupiłem.
A wczoraj odkupiłeś to To nie wiem, musiałbym sprawdzić.
No,
To nie wiem, trudno mi powiedzieć, nie?
ten, bo <laughs> jeszcze powiem panu inaczej, że ona jajko złożyła u mnie w klatce, nie?
O, to gdzieś ktoś, to ona musiała szybciej zginąć mi, nie? Ja myślałem, że to teraz z tego lotu, nie?
Nie, no 625.
6. Zaraz ja zobaczę, z którego lotu.
No, dobra, dobra, no pan sobie zobaczy spokojnie.
Z którego lotu ona mi nie przyleciała.
Pokaż gołębie.
Bo tak, bo dzisiaj też mamy gołębie, kuźwa, i jeszcze nie ma gołębi.
Mhm.
Mamy maraton 800, kuźwa, nie? 625, już patrzę. 625, gdzie ty jesteś? 625. Ona 3 tygodnie temu.
Ojej.
A 3 tygodnie?
2 tygodnie temu na maratonie. O, sorry, to mamy oznaczone, że jest 2 tygodnie temu mi zginęła na maratonie.
Na maratonie.
Na Baku, jo.
O kurde, a jaki to jest oddział? 058 to jest taki oddział?
Gdańsk, Wrzeszcz.
A on to ja powiem panu, że dużo gołąbków właśnie uratowałem z Gdańska.
No.
Ostatnio chyba tydzień temu też z kabiny zabierali, wracali z Niemiec i gołąbka też zabrali.
Aha, aha.
No i tu 2 tygodnie.
No.
No to ktoś ją trzymał 2 tygodnie, nie? I wyniósł ją na targ w Szczecinie, bo ja prowadzę kanał na YouTube Gołębie Rafała Pauliny i Hani. I ten.
Aha, aha.
No i ja odkupiłem ją za 5 zł, nie? Za 5 zł ją odkupiłem, bo...
Aha. No.
I musiał gościu ją chyba z białymi trzymać.
No.
No i ona jajko zniosła u mnie. Ja ją w sobotę odkupiłem, bo jeszcze miała tipesa, wszystko miała tipesa, obrączkę, nawet znacznik.
No. No, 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 no.
Nawet znacznik, nie?
No, no.
I ona dzisiaj jajka zniosła, nie? <laughs> Jajko zniosła jedno. <laughs> To jest, kurde, nie?
No co zrobić, to tak to.
A nie wracają, i co robimy? Nie wracają gdzieś chłopaki z kabiną z Niemiec? Tutaj?
No już pewnie jadą, ale nie wiem, gdzie oni teraz są. Trudno mi powiedzieć, nie?
No bo oni tutaj, ja jestem przy zjeździe akurat blisko, jak oni jadą, bo właśnie mówię, tydzień temu zabierali gołąbka, właśnie też przyjechali pod Panoramę Hotel i oddałem właścicielowi gołąbka, nie?
No. No, no. Nie, no już oni pewnie w Polsce są, bo oni rano wyjechali tam z tego Bakum, to podejrzewam, że już w Polsce są.
Dobry.
Nie dzwoniłem do kierowcy jeszcze, nie?
Aha.
No, to tak to jest. A to mocno tak wychlapana ta samica jest?
No wychudzona jest, powiem panu, że jest wychudzona, no nie, jakoś tam nie wiem, no ale no, może dlatego, że te jajka, no nie, on mówi, że mu weszła, okłamał mnie, bo mi powiedział, że ją złapał niedawno, nie, a no To byłem też...
No. Nie, no 2 tygodnie temu ona mi zginęła, bo widzę tam na spisie mam, że ona zginęła 2 tygodnie temu, 625.
No. No to trochę przeleciała w tym roku, nie?
Ja. No, ja tam wszystkie gołębie, teraz zostawiłem tylko samce roczne, nie? A tak też poszły wszystkie na ten maraton.
Mhm. No to powiem panu tak, że ją tydzień przetrzymam
Ona... Jo.
i przytrzymać i ją puszczę po prostu, nie?
Tydzień puścić.
No bo ją puszczę, powinna dojść, nie?
No, puścić ją, zobaczymy.
No bo pewnie widzę, że nie, no drugie jajko też ma pewnie, no to zaraz drugie jajko zniesie.
Pewnie tak będzie, kuźwa, no.
Przytrzymał ją i zamiast ją od razu wypuścić, to dał albo parę, albo się z białym jakimś sparzyła i...
Jo. No możliwe wszystko.
No dobra, no to dobra, słuchaj, jesteś...
Wszystko jest możliwe. No to dzięki za telefon.
No mówię, za tydzień ją wypuścimy, niech leci. Dam panu znać, jak ją wypuszczę, nie?
Dobra, ja se zapiszę ten telefon, jak coś to będziemy na łączach.
Dobra, dobra, pozdrawiam serdecznie.
Dobra. No i nawzajem pozdrawiam.
O, także widzicie, hodowcy tutaj, gołąbek 2 tygodnie zginął na maratonie. Czyli trochę w tym roku przeleciała ta samiczka. Została trzymana przez 2 tygodnie hodowcy ze Szczecina, prawdopodobnie z białymi, sparzyła się i zniosła jajka. Dlatego teraz tydzień posiedzi u nas, odbuduje się trochę, bo tak kość tą czuć i poleci. Nagramy oczywiście wam filmik, jak ona leci. Tutaj z hodowcą jesteśmy w kontakcie. Także wyjaśniło się, to nie było tak, że hodowca włożył gołąbka z jajkiem, tylko po prostu była trzymana u kogoś i się naniosła u nas. Także taka sytuacja. Pozdrawiamy serdecznie. Subskrybujcie, lajkujcie nasz kanał. Do zobaczenia, do usłyszenia na następnym filmiku. Hejka.